Witajcie, stworzymy sobie dzisiaj kartkę DLK na bazie od GoatBoxa pozioma DLK, którą ja zawsze używam w pionie. Użyję kolekcji Fresh Summer od Lemon Craft, trochę tekturek, jakieś kwiatki, serwetkę wyciętą z wykrojnika Craft Passion, różne listki z wykrojników oraz te embosowane na kalce ze stempla Agaterii. Różne też właśnie cekinki, świecidełka jakieś, styropianowe kuleczki też podokładamy, żeby zapełnić kompozycję, sznureczek. Tutaj już zaczynam od obklejenia bazy wewnątrz, no bo ja zawsze obklejam bazę w środku i na zewnątrz, nie obklejam tylko tyłu, na tył idzie tylko moja naklejka z logo. Tak właśnie jak widzicie, papier skrapowy docinam o 3 mm mniej niż baza, czyli na 9,6 cm na 20,7 cm. Pierwsza baza na zewnątrz skrapowa ma ten sam wymiar co papiery w środku. I na to już potem pójdzie akurat ramka z wykrojnika Craft Passion, wycięta w papierze lustrzanym, podbita na tekturkach, znaczy na birmacie. I na wierzch trochę minimalnie, tutaj tak jest mniej więcej niecały centymetr mniejszy ten papier skrapowy od tej ramki, że taka obwódka tego lusterka jest szersza, tak prawie ma 5 mm. Ja podklejam tą drugą warstwę dość dokładnie tą birmatą, żeby nic się nie ugięło. Wtedy jest pewne, czy obojętnie jaką bym kompozycję nie zrobiła, że nic mi się nie będzie wyginać. Lubię dystansować birmatą, co już niejednokrotnie mówiłam, dlatego że to dodaje takiej ciężkości pracy. Przed przyklejeniem tej drugiej warstwy zawsze się upewniam, czy oby na pewno dobrze się otwiera baza, żeby potem nie było niespodzianki pod koniec. Teraz baza poleciała się prasować, a ja zaczynam te dodatki wykańczać. Wyembosujemy sobie napis oliwkowym pudrem od Agaterii, tą panią i ten łańcuszek to przezroczystym pudrem wyembosowałam, tak tylko dla zabezpieczenia. I pierwszą warstwę napisu wyembosowałam pudrem Wow Pinkish WS304R. Jakby ktoś chciał wiedzieć, co to za taki delikatny róż.
Daber do <laughs> embosowania to jest po prostu dla mnie must have od czasu, gdy to zobaczyłam u kogoś, to od razu musiałam kupić i naprawdę ułatwia to sprawę, jest o wiele lepiej niż na tych poduszkach z tuszem. Teraz już będziemy wygrzewać po kolei wszystko, co wyembosowaliśmy. Widać, jak ładnie się ten puder wytapia, bo zmienia kolor. O, weszłam ciut w ekran, bo mi tekturka uciekła. I zobaczyliście moje nieogarnięte włosy. Ten róż jest taki delikatny, różowo-łososiowy bym nazwała, że jest ten puder z Wow. Ten łańcuszek jest od Snipartu. Napis jest od Przez Okienko, a ta pani jest od Magicznego Kociołka. Pierwszy raz zaczęłam robić tę kartkę od tych takich typowych, pewnych rzeczy, które już widziałam, jak umieszczę, czyli że <laughs> napis umieściłam na dole, osiemnastkę umieściłam w górnym narożniku i serwetkę mniej więcej tak bliżej góry. I dopiero na końcu zaczęłam tak obkładać kwiatami. Zazwyczaj właśnie buduję najpierw tą kompozycję, a napisy <laughs> zostawiam na koniec. Tym razem jakoś tak od końca zaczęłam, ale wyszło też dobrze. Może po prostu dla odmiany musiałam zacząć ciut inaczej niż zwykle. Użyte kwiaty w tej kompozycji są od Agnieszki Rogusz-Dudy i chyba od Henryki Sulskiej. Kiedyś mi przysłała w wymiance i tak jeszcze je zużywam, póki mam. Te takie gałązki powyginane są z wykrojnika Craft Passion, które trochę podtuszowałam, bo zawsze białe ścinki przerabiam właśnie na listki, można podtuszować i szybciej się wtedy tworzy. No, gałązka paprotki to jest Craft and You Design. No i jakieś malutkie kwiatuszki i stokroteczki. I się kompozycja szybko buduje. Jak już mamy mniej więcej kwiaty poukładane, zarys tej kompozycji jest tak jak, no taki, że mi się podoba, no to wtedy dopełniam liśćmi. Teraz właśnie wkładam te liście embosowane na kalce z stempla od Agaterii.
Bo one są takie większe, zielone właśnie też i takie półprzezroczyste, więc fajnie się nadają do uzupełnienia kompozycji. Ten wykrojniczek, co teraz tuszowałam, co wkładam, to też jest od Craft and You Design, takie malutkie, fajne gałązki. Bardzo je właśnie lubię do tak wypełnienia kompozycji. Te białe listki, co teraz wkładam, to też jest wykrojnik Craft and You Design. W ogóle zaopatrzyłam się w kilkanaście takich właśnie drobnych wykrojników od Craft and You Design, które zawsze gdzieś tam w kompozycji się zazwyczaj użyje, bo dużo nie zasłaniają, a zawsze są czymś kolejnym, jakimś dodatkowym elementem, który po prostu urozmaica to wszystko, powoduje, że więcej się dzieje i ta nasza kompozycja jest bogatsza i ciekawsza. Przy budowaniu tej kompozycji po prostu <laughs> tak często tą głowę tu włożyłam, ale po prostu trzeba zobaczyć od każdej strony i ciężko jest, jak mając kamerę od góry, nie włożyć tej głowy. Te ażurowe listki są chyba z wykrojnika Agi Art, jak dobrze kojarzę. No, przy kompozycji już takie ostatnie szlify, delikatne ostatnie uzupełnienia i zaraz będziemy się zajmować klejeniem cekinków, kuleczek styropianowych i perełek w płynie Nuvo przezroczystych. Cekinki i kuleczki styropianowe kleję normalnie na magika. Jeszcze właśnie z cienkiego sznureczka wiążemy kokardkę. Tą kokardkę to akurat wklejam zawsze na klej termotopijny. Trzeba ją troszkę poukładać, żeby tam ładnie wyglądało. No i teraz już przechodzimy do klejenia cekinków gdzieniegdzie. I zaraz jeszcze tych kuleczek styropianowych, które nam dopełnią kompozycję. I zaraz będzie się nam karteczka prezentowała w pełnej okazałości. Już teraz Was zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeśli Wam się podobają moje tutoriale. I zachęcam do śledzenia mnie w social mediach.